Siema, tu Dawid. Dzisiaj chciałem pokazać, jak można naciąć sobie gwint na tokarce. Tu mam taki pręt chromowany i taki gwint będę chciał wykonać jak tutaj. Tu już mam wstępnie wszystko przygotowane. Mam tutaj średnicę taką, jaką potrzebuję, a ten taki mały fragmencik, tutaj widać takie odcięcie, to jest już średnica przygotowana pod gwint. Dokładnie mówiąc, to jest gwint M dwanaście razy jeden dwadzieścia pięć. Chciałem zrobić dzisiaj coś takiego, że nóż założę w taki sposób. Będę kręcić wrzecionem jakby na odwrót jak normalnie, no a nożyk będzie uciekać w tą stronę. No i dzięki temu ten gwint powinien być tak właśnie ładnie wyglądający, że tutaj się zaczyna tak równo w tej szczelince, która tu będzie. No i będzie no ładnie wyglądał. Mam nadzieję, że wiadomo, o co chodzi. No i aby zrobić gwint w taki właśnie odwrotny sposób, no to co? Potrzebujemy włączyć śrubę pociągową, tak? No ale to jest normalne. Musimy włączyć sobie lewe obroty, a nie normalne. No i musimy mieć zegarek do gwintowania, aby wiedzieć, kiedy załączyć posuw ze śruby pociągowej. Także myślę, że wszystko jest jasne. Tutaj mam jeszcze tak informacyjnie tokarkę ustawioną. Tu mamy gwint jeden dwadzieścia pięć. No i jak widzimy, potrzebujemy A C, mamy A, mamy C. Następnie potrzebujemy cztery T. Tu mamy cztery, tu mamy T. I jeszcze oczywiście to zrobiłem sobie już wcześniej. Musimy zmienić trybek w gitarze. Jak widzimy, trybek A musi mieć trzydzieści, trybek B sześćdziesiąt. No i w sumie to było na tyle. Będziemy zaczynać robić ten gwint. Nożyk założony, nożyk jest do góry nogami, tu go pokażę. Tak jest do góry nogami. To jest tak jeszcze informacyjnie płytka do aluminium, no bo jakoś te płytki do aluminium mi lepiej działają z tymi stalowymi wałkami. Powierzchnia jest dużo lepsza, no i tak jakoś to robię. Ok, nożyk mam zapięty, tutaj wystaje tak malutko, zgodnie z sugestiami, jakie ostatnio tam na YouTubie dostałem, że troszkę za bardzo sobie tam narzędzia wysuwam, nożyki, więc poprawiłem je ostatnio, no i teraz mam taki dużo mniejszy wysuw, jak widać z tyłu tyle wystaje, z przodu tyle. <laughs> No i teraz co robię? Dojeżdżamy oczywiście nożykiem do naszego materiału obrabianego. Tak na oko oczywiście z grubsza. I teraz kręcąc tą korbką dobijam tutaj, aby mi się skasowała szczelina, no i wtedy czuć taki delikatny opór. Naprawdę to jest takie wyczuwalne, jak widać kręcimy, stop, kręcimy, stop. Chodzi o to, aby czołem tego noża dobić do materiału. Jeżeli tak dobijemy, to sobie zeruję D R O na osi Z-owej oczywiście.
No i teraz próba, znowu dobijam sobie. Mam no praktycznie zero. Druga próba zero, zero. Także teraz wiemy, że jesteśmy wyzerowani czołem noża do tej powierzchni tutaj obrabianej. Ale to nie wszystko. Jeżeli chcemy wiedzieć, gdzie chcemy zacząć oczywiście. Bo jak widać, ten nożyk jest taki trójkątny. I teraz by trzeba było zrobić tak, żeby tym czubkiem tego ostrza być równo z tą krawędzią tutaj początkową. Czyli tak to głównie robię na D R O, bo wiem, że ten nożyk w tym wymiarze, który chcę teraz sobie wyzerować, ma jeden przecinek siedem. Więc jeżeli ustawię sobie teraz na D R O jeden przecinek siedem na minusie, jak teraz, to ostrze tego nożyka powinno być właśnie idealnie na początku mojego obrabianego przedmiotu. Także teraz znowu sobie zerujemy obydwa zety i jesteśmy wyzerowani, tak? Jest ok. Kolejna rzecz, jaką trzeba zrobić, no to dojechać do początku tego miejsca, gdzie będę chciał zacząć robić gwint. Wiem, że to ma być dziewięć i pół milimetra, także to robię sobie po prostu na D R O. Jedziemy na dziewięć i pół. Jest dziewięć i pół. Znowu zerujemy się. I zgodnie z tym, co chcieliśmy uzyskać, teraz jesteśmy ostrzem noża przesunięci, tak że celujemy w ten schodek, tą taką krawędź, co jest taki odcieniowany, odcięte, czyli tam, gdzie byśmy chcieli zacząć. Teraz jeszcze jedna sprawa, bo jakbym zaczął robić ten rowek startowy, tak jak wyzerowałem przedtem na to dziewięć i pół w tą stronę, to bym naruszył tą powierzchnię tutaj. A więc, żeby zrobić ten rowek, muszę jeszcze cofnąć się w prawą stronę, czy przesunąć się w prawą stronę o zero przecinek czterdzieści cztery milimetra i wtedy przy zagłębieniu zero przecinek siedemdziesiąt siedem, tak jak pod gwint M, e, jak pod gwint metryczny o skoku jeden przecinek dwadzieścia pięć, to wtedy będę, ten rowek będzie się kończyć właśnie na tej powierzchni tutaj. No tak to obliczyłem i tak jest, także to zależy oczywiście jak to co potrzebuję, no to tak musi zrobić. Więc ja teraz po przesunięciu zero przecinek czterdzieści cztery się zeruję. I to już będzie miejsce, w którym będę miał zrobić rowek. No i oczywiście teraz druga sprawa, trzeba się wyzerować na osi X-owej. Tutaj wygodnie sobie przełączyć teraz tryb na, ze średnicy na promień. Ok, no i ja to będę sobie zerować w odpowiednim miejscu. No i robię to tak, że odpalam tokarkę i będę się przybliżać, aż mi powstanie jakiś zarys. Także włączamy maszynę i będę się przybliżać do materiału. No i mam nadzieję, że nagra się ten moment, kiedy wyzeruje się na powierzchni. To już mi zarysowało.
I zerujemy się na X. Mam nadzieję, że tutaj widać tą ryskę, którą zrobiłem. Jest tutaj. Tak więc teraz wszystko jest ustawione i trzeba zrobić ten rowek startowy. Teraz jest wszystko właśnie proste, jak sobie wróci na to miejsce początkowe. Tutaj się cofam, aż będę miał zero na Z. Ok, mamy zero na Z. I teraz jeżeli będziemy robić ten rowek startowy, mamy to zrobić na głębokość zero przecinek siedemdziesiąt siedem. Także na X musimy zjechać na minus siedemdziesiąt siedem. Także no chyba tyle. Jedziemy. Włączamy polewanie i obroty. Oczywiście obroty jest ważne, żeby wrzucić do góry, czyli odwrotne. Koneweczka. Tu jeszcze kapkę wycelować. No i kręcimy. No i gotowe. Mamy rowek startowy na siedemdziesiąt siedem i widzimy, co nam się tu utworzyło. Mamy rowek startowy. Tu jest ważna sprawa, że teraz już nie możemy dotykać tej korbki, bo wtedy wszystko popsujemy. Także ta korbka jest zamrożona. Czy może taka druga wskazówka? Warto sobie wydrukować taką tabelkę do toczenia gwintów. No i teraz widzimy, że jeżeli mamy gwint jeden dwadzieścia pięć, to musimy sobie zrobić głębokość na zero przecinek siedemdziesiąt siedem i tu mamy jeszcze potem kolejne przejścia, ile mamy się zagłębiać. Także no taka fajna tabelka. No jak widać gwint, gwint M dwadzieścia pięć będziemy robić na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, na sześć przejść, tak? Pierwsze dziewiętnaście, potem siedemnaście, czternaście, jedenaście, dziesięć, sześć. I w sumie to będzie zero przecinek siedemdziesiąt siedem głębokości. Tutaj celujemy już w rowek. No i co? Pierwszy przejazd ma być na dziewiętnaście. Aczkolwiek ten pierwszy przejazd warto sobie zrobić powiedzmy na minus trzy setki, tak żeby widzieć ten zarys gwintu, aby się upewnić, że mamy wszystko dobrze. Zamiast na minus dziewiętnaście. Oczywiście musimy włączyć posuw. Tu sobie sprawdziliśmy wcześniej, wszystko mamy dobrze.
Tą dźwigienkę sobie warto tak ustawić tutaj w pozycji środkowej, żeby się nie pomylić i jej nie załączyć, bo sobie popsujemy, a jak damy tak na środek, to nawet jakbyśmy chcieli ją załączyć, to nie załączymy. No i oczywiście operujemy tylko teraz tą dźwigienką. Będziemy ją załączać oczywiście w odpowiednim momencie, jak nam się wyświetli tu taki numerek, jaki będziemy chcieć. W naszym przypadku będzie to jedynka, aczkolwiek mógłby być to każdy ten zaznaczony jeden, trzy, pięć, siedem, dziewięć, jedenaście, no ale ja tak sobie przyjąłem, że zawsze przy jedynce startuję, no i git. No i chyba tyle. Będziemy jechać z pierwszym przejazdem. Także obroty lewe, kręci się, konewka, leje się, no i w odpowiednim momencie włączamy. No i nam przyjechało. Tutaj widzimy, coś zebrało. Płyciutki rowek jest. I teraz grzebieniem sobie sprawdzimy. Tutaj mamy grzebek jeden dwadzieścia pięć. No i wydaje się, że wszystko jest w porządku, wszystko jest dobrze ustawione. Także będziemy mogli teraz jechać zgodnie z tą tabelką. Także znowu się cofamy. Wracamy. No i mamy przejazd pierwszy zgodny z instrukcją na zero dziewiętnaście. Teoretycznie nasz gwint już jest gotowy. Ta krawędź jest taka poszczerbiona kapeczkę. Być może jakby to przejechać jakimś papierem ściernym albo pilniczkiem, jakby mieć taki właśnie o tym odpowiednim kącie, to by można było to pewnie jakoś te niektóre tutaj wiórki, co są, jakoś wygładzić. No ale że mam gwintownik, narzynkę znaczy się, no to mogę to przejechać i już będzie tak przeczyścić ten gwint, żeby był już ładny. Także zakładam narzynkę teraz, no i już będzie gotowe.
Gwintownik już mi zaczął, no i to idzie teraz bardzo lekko, jak widać, jedną ręką. To jeszcze tak ciekawostka, jeżeli jest włączone maszyna, no to wtedy może nam się obracać wrzeciono, tak? A jeżeli wyłączymy, to nam się włącza hamulec, no i możemy sobie tak gwintować bez problemu. Po takiej poprawce gwintownikiem już to wygląda bardzo ładnie, a na już takie wykończenie biorę taki nożyk, który mi obcina pod kątem czterdzieści pięć stopni, no i robię tutaj taką ładną faskę, żeby ładnie wyglądało. No i oczywiście możemy jeszcze zrobić test nakrętką. Taran! Działa. Także myślę, że można powiedzieć, że udało nam się naciąć gwint. No i sukces jest też taki, że ta powierzchnia tutaj jest nienaruszona, na czym mi zależało. Także ja wracam do roboty, a odcinek się kończy w tym miejscu. Także trzymajcie się, cześć.